Już za czasów Counter-Strike'a 1.6 mówiło się, że nie da się cheatować na lanie. Głównie dlatego, że wszelkie wykryte oszustwa znanych graczy były popełniane w internecie. W tym materiale postaram się powiedzieć kilka słów o sposobach na oszukiwanie, które są nam znane, a następnie przedstawię metody, z których organizatorzy korzystają, aby wyeliminować możliwości oszustwa. DreamHack i ESL mają bardzo podobne procedury i na podstawie tych organizacji przedstawię cały proces. Przygotowania pod względem zabezpieczeń anti-cheat do turnieju zaczynają się zazwyczaj około tydzień przed rozpoczęciem rozgrywek. Pierwszym krokiem jest zebranie wszystkich plików potrzebnych do gry od samych graczy. Mowa tutaj o plikach konfiguracyjnych, sterownikach, np. sterownikach do myszki oraz ewentualnie map potrzebnych do rozgrzewki, dlatego że na niektórych turniejach zawodnicy mogą rozgrzewać się na takich mapach, na jakich chcą. Pliki te są wysyłane kilka dni przed turniejem, tak aby administracja miała wystarczająco dużo czasu na ich sprawdzenie. I tutaj pojawiają się w teorii pierwsze opcje na oszukiwanie. W konfigach mogą znaleźć się jakieś zabronione skrypty, co jest oczywiście bardzo łatwe do zweryfikowania. Wystarczy przejrzeć te pliki i tyle. Druga opcja to dodanie nielegalnego oprogramowania do pliku instalującego sterowniki. Jednak właśnie z tego powodu gracze zobowiązani są do podania potrzebnych sterowników i to sami administratorzy ściągają sterowniki z oficjalnej strony producenta, tym samym eliminując tą metodę oszustwa. No i najważniejsze, czyli mapy. Swego czasu dało się ukryć cheaty w plikach map, które automatycznie ściągały się przez Steam Workshop. Dlatego też od jakiegoś czasu Workshop jest zablokowany na turniejach lanowych i podczas majorów gracze mają rozgrzewać się tylko i wyłącznie na oficjalnych mapach zatwierdzonych przez Valve. Kolejna kwestia to obraz systemu. Wszyscy gracze korzystają z tego samego obrazu systemu, który jest specjalnie przygotowany. Mówimy tutaj głównie o konfiguracji systemu, tak aby graczom jak najlepiej, jak najbardziej bezproblemowo się grało. Przykładowo wyłączone zostają wszystkie zbędne windowsowskie funkcje. Niemniej jednak głównym celem jest wyeliminowanie możliwych sposobów na oszukiwanie. Co dokładnie robią admini? Dość oczywiste jest wyłączenie dostępu do internetu. Do tego jednak potrzebne jest prawidłowe skonfigurowanie sieci. Komputery, na których grają gracze, łączą się tylko do wybranych serwerów Valve po to, aby umożliwić im zalogowanie się na Steam. To oznacza, że gracze nie są w stanie odwiedzać stron internetowych, bo na przykład dzięki temu mogliby pobierać jakieś cheaty. Nie są również w stanie przeglądać stron Steam i przykładowo nie mogą zmienić awatara na profilu Steam, czy też pobierać różnych map z workshopa. Nie mogą również łączyć się na serwery osób trzecich, bo to mogłoby dać im możliwość pobrania jakichś niestandardowych plików. Gracze mają dostęp tylko do oficjalnych serwerów Valve oraz czasami do specjalnie wybranych serwerów, np. od ESEA. Następna ważna rzecz to konfiguracja portów USB. Zostaje zablokowana możliwość zapisywania oraz odczytywania danych z pamięci USB.
Podpięcie pendrive czy też telefonu skutkować będzie errorem o treści Access Denied. Więc nawet jeśli jakimś cudem gracz przemyci telefon i spróbuje podłączyć go do komputera, to będzie jedynie w stanie go podładować. Co więcej, przy każdej próbie instalacji jakiegoś programu bądź sterownika, gracze zostaną poproszeni o hasło, które oczywiście jest znane tylko administracji. Nowością jest Anti-Cheat SEA, który ostatnimi czasy został dodany jako kolejna warstwa zabezpieczeń. Jest to ulepszona wersja, z której można korzystać tylko na lanie. W jaki sposób ulepszona? Temat anti-cheatów zawsze budził pewne kontrowersje i zawsze były obawy, że w taki lub inny sposób oprogramowanie narusza prywatność graczy. W przypadku prywatnych komputerów ta obawa jest uzasadniona. W przypadku rozgrywek offline mówimy o komputerach turniejowych, więc problem ten nie istnieje. Anti-cheat został tak zaprogramowany, aby sprawdzał dosłownie wszystko. Dodatkowo SEA, prócz samego softu, stworzyło również urządzenie, przez które gracze będą podłączać swoje klawiatury i myszki. Nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie to działa, ale z tego, co się dowiedziałem, ma to wejść w życie w 2017 roku. To jednak nie koniec zabezpieczeń. Zazwyczaj na dzień przed eventem drużyny mają tak zwany Media Day, czyli po prostu dzień na robienie sobie zdjęć, przygotowywanie wideo itd. Tego samego dnia drużyny zostawiają swój sprzęt w postaci myszek, klawiatur oraz ewentualnie kart dźwiękowych. Wszystkie te urządzenia są oczywiście dokładnie sprawdzane przez administrację. Dlatego, że teoretycznie istnieje możliwość wgrania cheatów w sterownik urządzenia. Prawdopodobnie anti-cheat od SEA, o którym wspomniałem, będzie automatycznie weryfikował poprawność sterowników hardware'owych. A co się dzieje podczas samego turnieju? W momencie, gdy gracze przechodzą do swoich stanowisk, gdzie grają, to od razu odbierane są im telefony oraz wszystkie przenośne urządzenia. Jeśli potrzebują telefon do zalogowania się na Steam, to robią to przy administracji. Brakuje tylko wykrywacza metali. Podsumowując, od wielu osób słyszałem, że prawdopodobne jest, że niektórzy progracze cheatują na eventach offline. Po przeanalizowaniu tego tematu jestem zdania, że to właściwie niemożliwe. Zachęcam do oglądania innych materiałów, w których opowiadam, jak esport wygląda przez pryzmat biznesu, przez pryzmat profesjonalnego grania. Subujcie kanał, jeśli interesuje Was taka tematyka, bo tego typu odcinków będzie więcej.